No i witam serdecznie w serii sklepowej. Tym razem zabieram Was do sklepu Nanu Nana. Tutaj tak właściwie szukałam oznak lata. W sumie to dużo rzeczy się powtarza, które są w innych sklepach. Także tak właściwie tutaj bardzo krótko spędzi, spędziłam czas. Parę rzeczy tylko tak Wam tutaj chciałam pokazać. Jak wszędzie cytrynkowe kubki są i truskawkowe jakieś tam y, kształty. Tutaj mamy takie fajne szklaneczki kolorowe, właściwie kieliszki kolorowe, ale to już chyba były w, w poprzednich latach. Tutaj te szklanki mnie się podobają, one były też i w innych sklepach, w Tigerze na, na przykład, ale tutaj też jeszcze jest z, z naklejką, z malowanką arbuza i są trochę większe. No a tak y, możecie sobie zaobserwować, co, to, co tam jest, czy tam coś nowego widzicie, co by Wam się y, podobało. Tu jest taki kubek y, jak Stanley y, typu, y, tylko że szklany i z korkowym y, przykrywką. No tutaj mamy troszkę lata, y, już klapki, torby takie plażowe, wianki, kwiatki na szyję. No. W sumie to nie wiedziałam, co tutaj Wam pokazać takiego, co, co, czego by nie było w innych sklepach. Skarpetki są fajne. Różne wzory, tutaj jest ciekawe, każdy coś tam dla siebie znajdzie. Różne kolorki. No tutaj widzę świece też, ale to w, w sumie w Tigerze też były. A tutaj jest takie, takie cosik, co się wsypuje, tak jakby parafina, wsypuje się do szklanki, do, do jakiegoś naczynia szklanego, wkłada się tam taki patyczek, który jest za, załączony do tego i można to palić. Wiki mi to wytłumaczyła właśnie, bo ja tego nie wiedziałam. I za chwilę wam tam jeszcze pokażę taki obrazek, jak to jest też pokazane. To jakaś nowość. I podobno tylko się wypali tylko tyle, ile koło tego patyczka stopi się tego, tego wosku, parafiny, czy co to jest. I widzę, że są chyba różne zapachy. O, i tutaj jest pokazane, to jest jakaś nowość, hit sezonu podobno.
I że można do różnych tych sobie wkładać. czterdzieści złotych to kosztuje takie opakowanie. No a tutaj idziemy dalej. Szklaneczki, to co zawsze tam jest w tym Nanu Nana. Tak szczerze mówiąc, to na, najbardziej lubię na wiosnę i na zimę. Jesień i zima w Nanu Nana, bo tam naprawdę dużo się dzieje. Dużo rzeczy fajnych, ciekawych jest. Tutaj oglądałam takie właśnie opaski na oczy. Lusterka, no takie różne, jak ja to mówię, duperelki. Karty, jakiś quiz to był. Też takie właśnie, żeby na plaży, jak się z dzieckiem idzie, żeby miało się czym bawić. Tutaj takie poduchy. I w sumie chyba to wszystko to tak jest normalnie tam przez cały rok, to co teraz pokazuję. Bo tak szczerze mówiąc, no nie widziałam nic takiego nowego. Jedynie na początku właśnie te szklanki i, i, i te kieliszki takie, półmiski, znaczy miseczki tam y, cytrynkowe. Tutaj mamy takie miseczki jeszcze, ale one tam chyba też zawsze są. Są w, w różowych y, kolorach. Róż, bordo. Tam na dole były niebieskie. Tutaj mnie zainteresował ten kubek, y, bo to jest kubek do czekolady gorącej. Wiadomo, że można sobie tam i kawę też zrobić. Ale jest też takie, taki podgrzewacz do czekolady i tam można sobie na tym pianki moczyć w tej czekoladzie. Taka nowość. Wygląda to jak do topienia wosku. <laughs> Taki kominek. No. Ten kominek chyba trzydzieści złotych kosztuje. Tu są jeszcze szklanki z, z kolorowymi uchwytami. A tu znowu skarpetki w kształcie pizzy, to znaczy się ze wzorem pizzy i innymi. Tu są jeszcze takie właśnie, jak się jakieś wystawy na lato robi. Wystawki takie w domu, wiecie, tak żeby zaakcentować, że lato idzie. To już w zeszłych latach też były te, te rzeczy. Taka mała łódeczka za siedemnaście złotych. Szczerze mówiąc, ja bym nie dała <laughs> tyle za takie coś małe. Tutaj latarnia morska. No to będzie jeszcze więcej kosztowało, dwadzieścia złotych.
Żółwiki. Tu różne kubeczki. Fajne gałki. Tam jest duży wybór takich gałek, jak chcecie sobie zmienić w meblach. Bryloczki. Tu jeszcze mnie zainteresowały te żółwiki, takie różnokolorowe. Nie wiem, te żółwiki to mi się kojarzą właśnie z Grecją. I już do, do Wiki żartowałam, że nie trzeba jechać do Grecji, żeby taki, takiego kupić sobie żółwika i potem komuś dać, że się było w Grecji i pamiątkę z Grecji się przywiozło. Tak samo tutaj z nadmorza. Można w Katowicach kupić i no, tak, tak samo tutaj te delfi, delfinki. Ja takie coś kupowałam właśnie nad morzem. Tylko że tam jest napis Gdańsk, tutaj nie ma tego napisu. Tu mamy takie większe te żółwie. No i na dole jest pełno tego, takie różnokolorowe, piękne kolorki tych żółwików są. No i tutaj jeszcze troszeczkę takich duperelków letnich związanych z morzem. Tu fajne kubeczki i y, torciki, niby świeczki sztuczne. Takie bardziej urodzinowe tutaj są akcesoria na imprezki. A tutaj takie y, skarbonki, y, na przykład hamburger. Zamiast na hamburgera to wrzucacie do skarbonki i potem zobaczycie, ile byście zaoszczędzili, ile zaoszczędzicie pieniędzy, nie kupując na przykład hamburgerów, oszczędzając. Taki fajny pomysł. No i za niedługo będziemy wychodzić ze sklepu, tylko tu jeszcze są takie kubki właśnie z kotami, z psami. To też dla, dla wielbicieli kotów, właścicieli kotów, psów. To taki kubeczek też jest fajny. Może być na przykład na prezent.
One są po dwadzieścia pięć złotych. No i tutaj już jeszcze, jeszcze skarpetki są różne, z różnych bajek. I ja już powoli będę wychodziła, będę się zbierała do wyjścia z tego sklepu. Tu jeszcze mamy sztuczne kwiaty. Ładne te kwiaty, takie gatunkowo też fajne. No i to wszystko w, w tym sklepie. Pewnie wrócę tam dopiero tak na jesień, bo wtedy będzie dużo takich fajnych, ciekawych rzeczy. A dzisiaj Wam już serdecznie dziękuję, pozdrawiam i zobaczymy się w następnym filmie. A dzisiaj to już wszystko. Bajo, bajo i pa, pa. Do następnego filmiku. Pa! Bajo, bajo, pa, pa!